Kim byś nie był, gdybyś był tym, kim nie jesteś teraz. Oglądaj do końca, bo to bardzo ważne dla ciebie, żeby zmienić jakość twojego życia. Na końcu dostaniesz dwa świetne tipy do radzenia sobie z trudnymi emocjami i stresem. Ile razy mówiłeś, mówiłaś sobie, że od jutra się ogarniesz, a jutro przychodzi i znów nic się nie dzieje. Zamiast prowadzić, gasisz pożary. To trochę jak jazda autem z zaciągniętym ręcznym. Silnik działa, wiesz, że mogłabyś jechać, ale coś cię blokuje. Brak pewności siebie, trudne rozmowy, ten głos w głowie, który ciągle ci mówi, że znowu coś odkładasz na później, ten wewnętrzny krytyk, który dziamgocze cały czas pod tytułem nie zrobiłaś, jesteś do kitu, nie zrobiłeś, nie nadajesz się do niczego, nie umiesz i tak dalej. Na tym mentoringu praca z wewnętrznym krytykiem również będzie, bo jest to niezbędne do tego, żeby mieć więcej pewności siebie, żeby ten dziamgoczący głos w głowie przestał gadać i przestał ci przeszkadzać zdobywać świat. Jesteś osobą przedsiębiorczą i masz swój własny biznes, tylko z powodu mentalnych blokad utknąłeś w miejscu. To mam dla ciebie rozwiązanie, ponieważ stworzyłam roczny mentoring online, który nie jest kolejnym nudnym kursem na Zoomie. Zero teorii, zero PDF-ów, tylko ćwiczenia, merytoryka i to, co jest naprawdę przydatne w życiu. Opieram się na modelu Miltona Ericksona, bo mistrzostwo to nie talent, ale celowa praktyka. Dlatego w moim mentoringu będziesz ćwiczyć komunikację, trenować pewność siebie jak mięsień, uczyć się zamieniać stres w energię do działania. To trochę jak nauka gry na instrumencie. Najpierw brzdąkasz, później grasz, a na końcu tworzysz swoją melodię. Tylko instrumentem w tym wszystkim jesteś ty. I to ty podejmujesz decyzję, kiedy jaką nutę zagrać, nie czekając na okoliczności. Możesz się teraz zastanawiać, dlaczego akurat mój mentoring masz wybrać. Wiem, o czym mówię, bo sama kiedyś byłam szarą myszką, która uważała, że nie zasługuje na nic dobrego w życiu. Bez pewności siebie chowałam się w cieniu cały czas. Potem nawet uciekałam w alkohol i byłam jedną z tych, które czasami w memach gdzieś pewnie widziałeś, widziałaś na tym skwerku, jak się siedzi i chla browara. To właśnie byłam jedną z tych, tak zwane patusy. Po prostu byłam tam i wyszłam z tego. A w tych książkach możesz o tym przeczytać, bo jestem ich współautorką. Poprzez pewnego rodzaju kroki, jak Bycie fotomodelką czy założenie własnej działalności gospodarczej i działanie z ludźmi, praca z kobietami bardzo wiele mi dała, bardzo wiele mi pomogła, a hipnoza, hipnoterapia spowodowała, że zmieniło się tak bardzo dużo, że teraz potrafię planować, potrafię zarządzać emocjami, potrafię pomagać innym, poprawiać im jakość życia, potrafię się komunikować wreszcie w sposób prawidłowy i taki, który pozwala drugiej osobie na wypowiedź. Krok po kroku odzyskałam tą odpowiedzialność za swoje życie, wzięłam tą odpowiedzialność za swoje życie, odzyskałam sprawczość, siłę i wiedzę. I dlatego mówię Ci, pora na Ciebie, tylko bez tej drogi z wątpliwymi przygodami, jaką ja przeszłam. Dlatego jestem tutaj po to, żeby Ci pomóc, jednocześnie wesprzeć Cię w tym wspaniałym procesie rozwoju, własnego rozwoju, gdzie skorzystasz nie tylko Ty, ale również Twoi bliscy. Ale co ja Ci będę mówić? Przeczytaj kilka opinii moich klientów i tego, co się u nich zmieniło i jak po tym, jak przeszli ze mną pewien etap swojego życia.
Cześć, mam na imię Michał, mam 24 lata. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć, dlaczego zdecydowałem się na hipnoterapię z Anią. Zauważyłem, że w takim codziennym życiu brakuje mi pewności siebie, asertywności, no i nie powiem, gdzieś tam mi to utrudniało takie codzienne sytuacje. Tutaj hipnoterapia z Anią otworzyła mi oczy przede wszystkim, skąd takie problemy mogą wynikać, co jest źródłem. Może być to dla Was niemałe zaskoczenie, ponieważ nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak pewne sytuacje, które doświadczyliśmy w dzieciństwie, mogą wpływać na to, jak się teraz czujemy. Ania jest profesjonalistką. Już po pierwszej sesji tak naprawdę czułem się nieporównywalnie lepiej, bo otworzyło mi to oczy na wiele takich spraw, o których wcześniej nie miałem pojęcia. Oczywiście cały czas gdzieś tam sobie powtarzam metody, które Ania mi poleciła. Również są to, że tak powiem, niezwykłe metody, bo tutaj na pewno nawet sobie nie zdawaliście sprawy, jak można sobie też później samemu nad sobą pracować. Jestem już po kolejnej sesji z Anią i na pewno będę kontynuować, bo no, widać po prostu, jak to moje życie się poprawia. Także chciałbym polecić tutaj Anię każdemu, kto ma też problem właśnie z asertywnością, z pewnością siebie i nie tylko, ponieważ Ania naprawdę potrafi dotrzeć tutaj do źródła problemów, także z jakimkolwiek byście tutaj problemem nie przyszli do Ani, ona na pewno Wam pomoże. Także jeszcze raz wszystkim polecam i dbajcie o swoje zdrowie psychiczne.
Każdego dnia tysiące, a nawet miliony osób wpisują hasła w internecie. Jak radzić sobie ze stresem? Jak przestać odkładać na później? Jak poradzić sobie z prokrastynacją? Jak rozmawiać z zespołem bez konfliktów? Ale odpowiedzi w internecie to niestety tylko teoria. W praktyce, kiedy zaczynasz stosować te narzędzia, które będą na tym mentoringu, Naprawdę pomogą Ci. A to, że będziemy się spotykać co tydzień, też w pewien sposób będzie weryfikowało i motywowało do tego, żeby korzystać i używać tego, o czym będzie mówione. Pokażę Ci proste narzędzie, które w 2 minuty, a nawet w minutę pomoże Ci wyjść ze stresu i innych trudnych emocji.
Przypomnij sobie sytuację, która Cię zdenerwowała, zestresowała albo była dla Ciebie trudna. Poczuj ją w ciele, w którym miejscu najwięcej czujesz tego stresu. I wyobraź sobie, że zostawiasz siebie w tym miejscu. Możesz przydeptać właśnie tą zestresowaną siebie w tamto miejsce i zrobić krok do tyłu i popatrzeć na siebie. Czemu tak się denerwowałeś, denerwowałaś? Co się z tobą działo? Jak teraz się czujesz? Gdzie teraz czujesz w ciele? Czy coś czujesz? Czy ten stres jest mniejszy? Czy jeszcze jest? A jeżeli jeszcze jest, to ponownie przydepcz tą siebie zestresowaną, zdenerwowanego i znowu zrób krok w tył. I teraz możesz popatrzeć na tamtą, która patrzy na tamtą dawną i zobaczyć, że tak naprawdę te wszystkie emocje nie do końca może były aż tak bardzo potrzebne. O ile łatwiej jest spojrzeć na siebie z takiego dystansu, właśnie z takiej zdysocjowanej perspektywy. Dla mózgu to jest bardzo prosta sztuczka, która po prostu działa, a ty czujesz się lepiej. Stosuj to zawsze w trudnych sytuacjach.
Masz czasem tak, że z kimś rozmawiasz i zaczynają się w twojej głowie pojawiać pewne myśli, które blokują ci dostęp do zasobów i do logicznej dalszej rozmowy. Przestajesz słuchać tego człowieka. Tą myśl, która ci przeszkadza, usadź na swoim ramieniu, na swojej ręce, gdziekolwiek, na przykład tutaj. Rozmawiając dalej, strzepnij to z siebie. Prosta rzecz. Myśl gdzieś na ramię, strzepujesz, zrzucasz, bierzesz paprocha, wyrzucasz i działasz dalej.
W ogóle dlaczego ja mam usta nieumalowane? Dobra, jebać.
Teraz lepiej. Nieważne, czy masz makijaż, czy nie. Poczucie własnej wartości, kiedy już jest, nie ma znaczenia, co masz na twarzy. A to ćwiczenie to tylko namiastka tego, co będzie w mentoringu. Jeśli jesteś menadżerem, freelancerem albo właścicielem małej firmy i czujesz, że ten hamulec ręczny jest nadal zaciągnięty, to te spotkania online, ten roczny mentoring jest właśnie dla Ciebie, bo w pełni zasługujesz na to, żeby poprawiać wszystko to, co się wokół Ciebie dzieje, zaczynając od siebie, bo
Jak chcesz zmienić świat, zacznij od siebie. Wtedy zyskasz tą wewnętrzną siłę, to zaufanie do siebie, a jak nauczysz się zarządzać emocjami, wtedy uwierz mi, że trudno cię będzie wyprowadzić z równowagi. Ludzie wokół ciebie zaczną się zmieniać na tych, przy których możesz wzrastać. Poprawisz komunikację, a przy tym wszystkim będziesz się naprawdę świetnie bawić, bo luz jest w tym wszystkim tak naprawdę najważniejszy. Luz i zabawa. To mentoring, który naprawdę zmienia, a ty prowadzisz. Zapisz się teraz na bezpłatną konsultację i odbierz swój wspaniały prezent niespodziankę.